Bąbel. O jakim ty mówisz wspólnym znajomym, który rzekomo jakiś ustala termin sparingu? Jakiś mediatyk? To... Ty się słyszysz w ogóle? O kim ty mówisz w ogóle? Przecież nie ma żadnego takiego człowieka. Co ty, kurwa, już jakieś postaci widzisz wirtualne? Powiedziałem ci dwudziestego marca. Czekam na ciebie. I czekałem. Ale w związku z tym, żeby dać ci, uratować resztki honoru, to mówię ci, że masz czas do świąt. Jest jeszcze dziewięć dni do świąt. Wybierz sobie jaki tylko chcesz dzień i tylko zapowiedz go jeden dzień wcześniej. I przyjeżdżaj. I zrób to, co zapowiadałeś. Bo w innym przypadku nie będziesz Bąbel, tylko będziesz po prostu miał pseudonim Walikupa, no. Tyle ode mnie, trzymajcie się. I jeszcze co do samego wywiadu Sylwestra Wardęgi w tym psiobusie, gdzie, gdzie Bąbel e, opowiadał te, te, te bzdury i kocopoły. E, bardzo fajnie Sylwek Wardęga ten wywiad poprowadził, rzetelnie, obiektywnie. Szacun, naprawdę Sylwek szacun. Bo Bąbel de facto nie wiedział, co odpowiedzieć, no więc odpowiadał jakimiś kłamstwami o jakimś rzekomym wspólnym znajomym, który gdzieś negocjuje termin. Nie ma czegoś takiego. Nie było żadnego znajomego, chyba tylko w tym chorym łbie Bąbla. dwudziestego marca to była data, a jeżeli już nie przyjechał, daję mu szansę do świąt, w każdy dzień, kiedy tylko chcesz, widzimy się w skaucie. Bąbel, skończ pierdolić i przyjeżdżaj.